Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy eksplorację nowego sezonu i powiem wam szczerze, że gra mi się w tym sezonie niesamowicie. No jedyny minus to jest movement w tym sezonie, ale reszta jest naprawdę idealna. Także dzisiaj ogarniemy sobie kolejne gierki, naprawdę mocne gierki. No ale słuchajcie, przed samym odcinkiem, no nie mógłbym ominąć tego, że w Fortnite'cie wyszedł dosłownie tryb Lego. I słuchajcie, nagrywam to w nocy, około północy, a w ten tryb gra dwa miliony osób i cała gra została zmieniona normalnie. To, powiem wam szczerze, że to, jakie jest postaranko w tym sezonie, to jest niesamowite. Każdy skin, no niemalże każdy, ma swoją wersję przypisaną normalnie postaci z Lego. Wszystkie normalnie skiny, jakie mam, mają swój odpowiednik w Lego. Ej, szczerze, tutaj poszło, powiem wam szczerze, tyle efortu i tyle postaranka od Epica, no i pewnie od zespołu Lego, że to jest po prostu niesamowite. Jaki byśmy skin nie wybrali, to ten skin ma swój odpowiednik, ej, że tak powiem, w Lego. Nawet jak, jak się, nawet jak się wybierze ten tryb Lego, który teraz mamy i wejdzie się do sklepu, to wszystkie skiny widać w wersji Lego. No i oczywiście mają swoją wersję normalną, Fo- Fortnite Battle Royale'ową, więc to jest niesamowite. Mamy aurę normalnie, <laughs> która ma swój styl, wiecie, jakby cała gra jest po prostu w Lego i to jest niesamowite. I wszystkie... Nie gadaj, że emotki! Ty... Nie gadaj. Czy te postacie mają serio emotki? O mój Boże! Nie gadaj, że to tak działa! <laughs> Co ty dajesz? Co ty dajesz? O, nawet różdżka! Ej, dobra, ale tu jest postaranka, drodzy widzowie. Na, patrz, nawet lama jest Lego. Nie gadaj, co tu się dzieje w tym momencie. Czekaj, daj mi jeszcze. Przepraszam, że ja tak się teraz jaram, ale słuchajcie, Fortnite wszedł normalnie w tryb, w który jest tak niesamowicie dobry. W sensie, wiecie, to wszystko, co to jest dwa plus dwa, cztery. Dobra, w sumie to nie musi być, w sumie to nie musi być w Lego, ale wiecie, szczerze, jest to naprawdę... O, dawaj to. No way, jest klocuszką wtedy. Dobra, to jest szczerze powalone. Ty, to teraz przeglądy sklepu robi się w wersji Lego czy w normalnej? W ogóle ten świat teraz, który widzicie, ten świat Lego, który gdzieś tam pewnie na pewno sobie będziemy w odcinkach też zwiedzać, to jest po prostu niesamowite, co Fortnite teraz robi, bo tak naprawdę Fortnite połączył milion światów, a dzisiaj przecież wychodzi tryb wyścigowy ze ściganiem się, no nie? Więc już w ogóle kolejny będzie tryb jakby Fortnite Battle Royale'owy, Battle Royale'owy, już się nawet nie mogę wyspowiedzieć, także słuchajcie, wszystko na pewno będziemy sobie eksplorować, ale dzisiaj, tak jak mówię, no ja powiem wam, że bardzo dobrze mi się gra w tym sezonie, więc no, tak jak mówię, dzisiaj jeszcze zrobimy sobie e, oczywiście mm, tutaj z Battle Royale, ale dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście jakiś odcinek z Lego. Z tego co wiem, to taki trochę Minecrafcik z tego wychodzi, prawda? Więc dajcie znać, e, czy, czy byście chcieli jakiś odcinek. No dzisiaj, tak jak mówię, Fortnite Battle Royale, więc sobie zróbmy oczywiście przegląd sklepu. No i przypominam, że jeżeli robi, robicie jakieś zakupy w Fortnite albo w Lego, bo teraz to już w sumie nie wiadomo, no to oczywiście zachęcam do kodu ewron w sklepie Fortnite. No słuchajcie, Patrzcie, pani misia w Lego, ain't no way. Ryba w Lego, bombowe barwy w Lego i to po prostu jest skin podwójny, czyli teraz każdy skin ma tak naprawdę dwa skiny w sobie. To jest niesamowite, mamy aurę, mamy tutaj e, żołnierzyki, mamy zestaw mechaników, <laughs> mamy Galaxy, ty Galaxy normalnie człowiek sobie siedzi, chilluje sobie bombę. Jakie to jest wszystko niesamowite. Zakręć biodrami, no generalnie tak. <laughs> Jakie to jest dabowanie? <laughs> Nie, nie mogę z tego Lego, szczerze, nie mogę z tego Lego. Także kochani, tak wygląda dzisiejszy sklepik. E, oczywiście zapraszam was dzisiaj na dwie gierki, więc będą dwie gierki w kompilacji, gdzie trafimy na najlepszego snajpera. No i też zrobimy sobie taki mały challenge zebrania pięciu medalionów. Miłego oglądania. Są w naszym życiu takie sytuacje, w których człowiek nie chce się znaleźć. Na przykład na tratwie na środku oceanu, gdzie otaczają się rekiny, albo w Fortnite, gdzie podjeżdża cię chłop z pięcioma medalami. I dzisiaj właśnie postaramy się zdobyć te pięć medali, ponieważ czyni nas to niemalże nieśmiertelnym. Mamy taką regenerację H P, że jest to niesamowite, ale przez to musimy dzisiaj polecieć na naszą miejscówkę, tylko na Petera Griffina, no żeby po prostu jak najszybciej zacząć zdobywać te medale. Ej, w ogóle nikogo nie miałem na miejscówce, nie? To jest w ogóle dziwne, że nikt na Petera Griffina nie leci. Jak zwykle powiem wam, że co gierkę miałem tam przynajmniej z jakieś, nie wiem, sześć osób czy coś takiego. Tak teraz po prostu czysta miejscówa, ale też jest taka kwestia, że ta miejscówka jest troszeczkę oddalona od ludzi, no nie? No minus jest taki, że jest pięćdziesiąt osób w lobby, więc trzeba się troszeczkę śpieszyć. Oczywiście doje- dojeżdżamy z Sady, bo tam no na pewno ktoś, na pewno ktoś powinien być. Oho, i już widzę tyrolkę. Już ktoś wziął medal, ponieważ widzę na mapie, wiadomo, ten obszar medalu. I widzę, że tam się dojeżdżają. Naprawdę, chłopie, wybiłeś mi tego typa przede mną. Eee, no, generalnie w ostatnim odcinku ludzie mówią tak: Ewron, fajny sposób na wina, tylko trzeba umieć celować. No, jak widać nie trzeba, ponieważ Kamil Ewron prawie nie trafia z niczym, ale proszę bardzo, drugi medal zdobyty, fantastycznie. Powiem wam szczerze, że sady są mega dobrą miejscówką, jeżeli chodzi o mityczny przedmiot. Ja szczerze mówiąc bardziej preferuję Skara niż yy, pompkę mityczną, ale... Siemano, witam pana. Ale wiadomo, że na Skara zawsze ktoś poleci i można tego Skara po prostu odbić, tak jak na Petera Griffina. Szczerze mówiąc, no tak jak teraz w tej grze, nikt technicznie mógłby nie polecieć, więc jak wiadomo, się robi taki challenge, żeby zdobyć te wszystkie mityki, no to yy, wiadomo, że przydałoby się bardziej polecieć na taką miejscówkę troszeczkę mniej używaną. Dobra, ja sobie wezmę ten, e, ten safe, bo inaczej będę miał cały czas, widzowie, strzałkę, gdzie jest safe. To jest w ogóle piękne, że nie mogę odznaczyć tego safe'u i zawsze będę miał taką strzałkę, więc i tak trzeba go otworzyć, więc sobie otworzymy i polecimy dalej. Ale już, już jest okej. Dwa, dwa mityki to już jest okej, w sensie dwa medaliony. Ja szczerze mówiąc uważam, że posiadanie kilku medalionów jest O P.
Jest moim zdaniem O P, ponieważ jak masz już cztery medaliony czy pięć, no to tak naprawdę nie potrzebujesz w ogóle leczenia. To H P się regeneruje samo z siebie, a z tego co wiem, gdzieś było w leakach, że Epic w ogóle pracuje nad tym, żeby, yy, żeby posiadanie więcej medalionów w ogóle zwiększało ci ogólne H P, czyli nie, nie mielibyśmy dwustu pięćdziesięciu, tylko na przykład trzysta. To już byłoby O P. Moim zdaniem to potrzebuje nerfa, a nie... A to jest legendarny, tak? A ja mam mityczny. Dobra, okej, dobra, sprawdzałem, bo tutaj... Jezus, myślałem, że coś podmieniłem, ale nie, jedno, jest wszystko w porządku. No także powiem wam szczerze, że to jest troszeczkę broken z tymi medalami, ale no dzisiaj chcę zdobyć pięć, bo to, to jest po prostu, powiem wam szczerze, niemalże gwarancja wygranej. Weźmiemy sobie G-klasę, G-klasa fajniejsza, bo to powiem wam, że... Coś słyszałem? Ty, coś tu się rozwaliło? Ty, słyszę kroki! No nie gadaj, ziomek, że kampisz w domku, ej, bez kitu jest pootwierane. To on jest na górze, biorę Shockwave'a. Siema! Dzień dobry. O, witam. <laughs> No kolego, powiem tak, e, delikatny, no delikatny peszek. Dobra, bierzemy G-klasę, jedziemy dojeżdżać inne miejscówki. Dobra, trochę sobie połamałem nogi, ale to nic, jest w porządku, pojedziemy sobie, totalnie chillujemy. No i mamy kolejny artefakt na mapie. Powiem wam szczerze, że łatwo się te artefakty technicznie farmi, no bo po prostu widać je na mapie, jak podjedzie się gdzieś blisko, a technicznie ludzie, no medalionów nie zostawiają tak po prostu na podłodze, no bo one dają leczenie, prawda? Ale niektórzy nie biorą więcej niż jednego medalionu przez to, że potem to kółko się robi coraz mniejsze i ci ludzie po prostu tego nie podnoszą, więc yy, no liczę po prostu na to, że jedna osoba podniesie jeden medalion, druga drugi, ja sobie tak po prostu, wiecie, będę po jednej osobie. Gdzieś tutaj powinien być typ, bo to tak mniej więcej w środku koła widzę. Widzę typa. Siema. No i sto szesnaście. Dobra, Kev zbity, tylko że on ma pojazd, o nie. Kurde, jeszcze nie przeładowałem. <clears throat> Dobra, kolego, ja mam generalnie shockwave, no nie dam mu uciec, no nie, no już nie ma opcji. Kolego, błagam. O kurde, wysiadł, szacun. Dobra, nie szacun, myślałem, że, myślałem, że będzie ze mną walczył. Koleś po prostu shockwave'ami ucieka, naprawdę. <clears throat> Kolego, no chodź tu, błagam. Proszę, Kamilek prosi. Siema. Witam, dzięki. A to nawet nie był ten, ty, dobra, czekaj, ten za... O, do, okej, dobra, widzę typa. Ty, ja myślałem, że to... <laughs> Goniłem chłopa, który myślałem, że ma artefakt, on nie miał, halo? Dzień dobry. Dobra, typie. Uspokój się. Witam serdecznie, dzięki. To znowu nie ten ty, dobra, halo, <laughs> przepraszam bardzo. Tu widzę, że chyba wszyscy polują na chłopa z artefaktem. <clears throat> Czy jest tutaj na górce? Nie ma go. Ej, dobra, teraz to jestem... Teraz to jestem, dobra, tam są typy, Jezu, ej, dobra, bo jestem w środku koła. Cały czas ubijam oponentów. A artefakt dalej do podniesienia. A idź. Powiem wam, że na taką odległość... Dobra, już miałem powiedzieć, że przydałby się lepszy zoom, ale jak widać nie. Jak widać i tak jest dobrze, więc jak najbardziej. Dobra, chyba sobie go podjedziemy. Niestety nie mam już shockwave'ów. Powiem wam, że strasznie, straszny difference na trybie bez budowania robi e, fakt posiadania tego harpuna, w sensie tego haka. Ten hak jest mega dobrą mobilnością, tym bardziej jak te postacie chodzą jak takie...
Oj, typ jest, typ ma high ground, a ja nie mam jak go odbić. Ta i ten chłop się już leczy tym mitykiem. W sensie tym medalionem. No, ja mówię mythic, ale to technicznie medalion jest mityczny, no nie? Więc jakby... O mój Boże. A! Okej, dobra. O! Dobra, powiem wam, że high ground robi bardzo dużo. No i zobaczcie, jak mi się już teraz przy trzech medalionach regeneruje H P. trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć. To jest tak naprawdę już pięć, pięć kewa co sekundę mi się regeneruje, no nie? To jest naprawdę mega broken i przede wszystkim mamy harpun, więc już mamy normalnie yy, z E Q zniszczenia. Możemy sobie wziąć, o mój Boże, medkit! Fantastycznie. Weźmiemy sobie oczywiście koronkę, no koronkę królów trzeba sobie zdobyć. Dobra, fantastycznie. Oj, o nie, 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 nie. Kurde, czy, dobra, ja może sobie zregeneruję najpierw H P. A! Dobra, kolego, proszę nie podjeżdżaj mnie. Przynajmniej jeszcze przez parę sekund. Ej, to jest fajne, bo mogę sobie po prostu przerwać tego meda w każdej chwili. I jest chill, ale dobra, ty chłop mnie w ogóle nie podjeżdża. Ale jest lipa, ja go muszę podjechać, bo zobaczcie, jaka jest strefa. Strefa jest taka, że ja go muszę podjechać. I to jest troszeczkę problem. Chyba że typ... Ej, typ w ogóle sobie mnie odpuścił, co jest? Naprawdę? Ej, dziękuję bardzo. Ja to naprawdę bardzo doceniam. Ty chłop sobie gdzieś poszedł. Halo? Najgorzej, jak będzie miał high ground, to mnie troszeczkę będzie irytowało. Nie. Jest, siema, dzień dobry. Myślałem, że mnie będzie podjeżdżał, to po prostu za kamieniem stał. O kurde. A! O mój Boże, jakie te fragi są bliskie. I powiem wam szczerze, że jak jest sezon, gdzie nie ma w ogóle bunkrów ani nic takiego, no to powiem wam, że jak, jak już spotkasz typa, to czasami potrafi być zdziwionko. Także fajnie, dobra, no mamy trzy medaliony, na szczęście się leczy i zobaczcie, dwie osoby osobne trzymają dwa medaliony ostatnie. Ej, to jest idealny scenariusz, tak! Ty, czy mi się w pierwszej gierce uda zdobyć dwa medaliony? Tylko kurczę, szczerze, no ta sytuacja fragowa nie wygląda najlepiej, przez to, że musiałem lecieć na Petera Griffina, ale patrzcie, nikt nie poleciał na Petera Griffina. Jak ja bym nie poleciał, to ten medalion by się utopił w burzy, no nie? To jest najgorsze. Dobra, chłop ubił chłopa z medalionem, więc prawdopodobnie ma dwa medaliony gdzieś tutaj. Mm. Pewnie w tych budynkach. Ej, nienawidzę takiej strefy. Jak ludzie mi kampią w budynkach, to to jest taki po prostu zawał serca, jak chłop ci nagle wychodzi, wiecie, z jakąś pompą złotą. Wjedziemy sobie na dach i po prostu poczekamy na dachu, no nie? Tak chyba będzie najlepiej. O, tu jest dużo lutu. Tu powinien być typ. Jest. Let's go, sto szesnaście. Dobra, dojeżdżam go, nie? Żeby on się nie zregenerował, bo on ma medalion, on się zregeneruje z tego. Siema, słyszycie? Jest tutaj gdzieś po prawej. Siema, witam. Let's go! Ej, dobra, mamy pięć medalionów. No way, no way, no way. Ej, dobra, teraz jesteśmy, drodzy widzowie, nieśmiertelni. Pięć medalionów. To jest po prostu gierka, gdzie czat. Do, i, i musiałem dostać, nie wiem, snajpę, no wiadomo, żebym padł one-shotem, ale jeżeli ktoś mnie będzie obijał, to ja wystarczy, że się schowam za ścianą i regeneruję się dosłownie w sekundę do fulla kewa, no nie? Więc to jest idealne. Ej, szczerze, wziąłbym chyba Kurde, czy ja biorę kałaszka? Nie biorę tego kałaszka. Tak myślę w ogóle, co wziąć. Ta strzelba też jest fajna, bo z niej w sumie nie grałem. Yy, ta, która tak strzela, wiecie. Yy, strzela tak yy, często, ale nie... Kurde, ciężko mi w ogóle jeszcze się zdecydować, z czego ja tak naprawdę chcę grać w tym sezonie. Skarek to jest na pewno Skarek, no nie? To jest, to jest klasa. Ale czasami mnie ludzie zaspamowują, powiem wam, z tej pompy takiej yy, szybszej. Słyszę typa? Gdzieś tutaj? Chyba... O kurde. A! Dobra, spokojnie. I patrzcie, co ja teraz robię. Patrzcie, widzowie, na to. Ja sobie idę, totalnie chilluję, już pięćdziesiąt siedem, już sześćdziesiąt pięć, już siedemdziesiąt trzy, już osiemdziesiąt jeden. Ja tak naprawdę w ogóle nie potrzebuję regeneracji kewa. Ja wystarczy, że zagram chwilę na czas i już mam full H P. On mnie niestety nie dojeżdża. Czekajcie, wyjdziemy sobie. Pociąg zatrzymał! <laughs> Dobra, słuchaj. Pociąg się nie zatrzymał. Dobra, ten chłop chyba po prostu nie wydaje się jakiś dobry. Siema, witam. Dzień... Czy on mnie zone-shotował? Czy on właśnie dostał największy prezent życia? Czy on mi walnął za dwieście pięćdziesiąt ze snajpery w głowę? Patrz, on nawet... On nie może sobie trafić w medal, żeby go zlutować. Typie, nie załamuj mnie. Patrz, jak on się rusza. Brat nie może doskoczyć normalnie do tego! Co on robi? Dobra, i taka osoba wali mi za dwieście w głowę. Patrz. Co? Przepraszam, to jest bot? Co ty... Co... Co tu się dzieje? Patrzcie w ogóle, jak na strefie on jest malutki, nie? <laughs> Z tymi pięcioma medalionami. Nie, no dobra, idziemy do następnej gierki, no nie? Co prawda zdobyliśmy pięć medali, ale to nie jest to. No nie możemy skończyć odcinka na przegranej. Powiem wam, że jest tyle, jak jest tyle kroków, to nie wiadomo, czy czasami słychać oponenta, czy słychać po prostu tych, tych wszystkich ochroniarzy. To jest, powiem wam, ciężkie. A wiem, że ktoś mi na tą miejscówkę leciał, więc i z kimś się ci ochroniarze muszą bić. O mój Boże, oni się gliczują. <laughs> Siema. <laughs> Okej, dobra, chyba się z nikim nie biją. Oni może przebijali się po prostu przez ściany. O, witam. Ciebie, kolego, słyszałem. Siemaneczko, dzień dobry. No i możemy iść do sejfu. Elegancko. A! O mój Boże, ktoś mi wszedł do sejfu, co jest? Gdzie ten chłop się zakampił? Ty, sekundę mnie nie było przy sejfie, a brat już normalnie tutaj jest. Dobra, lutuję to idę stąd, bo tutaj normalnie traumy można dostać. Co prawda, lepiej, dwa fragi i siedemdziesiąt osób przy życiu, to mi się bardzo podoba, ale nikt nie bierze górnego medalionu. Przepraszam, koledzy, błagam, weźcie górny medalion, proszę was. Witam serdecznie kolegę. Tutaj widzę, że jakiś zagubiony aktor się znalazł. Siemaneczko, siemaneczko. Pojedziemy sobie. Kurczę, szczerze mówiąc, są te takie forecasty burzy, ale czy one na no-buildzie aż tak dużo dają? Wiecie, na trybie zbudowania możesz się zabudować w strefie, no nie? Na no-buildzie tak naprawdę ta mapa... Wydaje mi się, że to, że wiesz, gdzie jest strefa, aż tak dużo nie daje, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ktoś strzelał. E, witam serdecznie kolegę. Snajpereczka.
Ta snajperka faktycznie ma opad, no nie? Tak, no kurczę, to ona ma opad, faktycznie. Nie no, błagam, niech ktoś weźmie. Na szczęście w sadzie jest od razu jakiś medal, więc możemy sobie go wziąć. Bardzo mi się nie podoba, że się w burzy skupi jakiś... Znaczy, technicznie ten challenge zrobiliśmy, wiecie. Mieliśmy już dzisiaj pięć medali. Eee, no tylko <laughs> dostałem wtedy snajper sobie, nie ma najmniejszego problemu. Kolego, proszę się obrócić. Dojeżdżam normalnie, widzowie, shockwave'ami. Ej, dziwna rzecz się wydarzyła. Ponieważ chłop miał medalion i ten medalion nagle jest na podłodze, a ja nie słyszę walki i nikt tego medalionu nie podnosi. Ten medalion powinien być gdzieś tutaj, ale on jest niżej, co oznacza, że chłop zostawił go... Słyszę chłopa. Czy chłop naprawdę zrobi zasadzkę na sejfie? Ty, dobra, ja wiem o tym, że będzie zasadzka, więc przynajmniej nie będę zaskoczony. A! Dobra, okej. Siema. Patrz, sejf otwarty i medalion tam leży. Kolego, czy ja jestem głupi? Patrz, co zrobię. Jest ten shield, który zbija shieldy, w sensie ten granat. Kurde, nikt nie dostał. Siema, dostałeś. Witam. Travis, no co ty? Takie triki na Kamila Ewrona? Dziękuję bardzo za medalion <laughs> i za, za mitycznego skara. Ty, ale ciekawe, czy na kogoś działa w ogóle ten trik, no nie? Wiecie, że zostawiasz medalion i czekasz. Ale chłop w ogóle nie przemyślał, bo on zostawił ten medalion w losowym miejscu i wiecie, jakby on był w tym samym miejscu co medalion, no to jakby ciężko było go nie zauważyć, no nie? Słyszę walkę. Słyszę jakąś gigantyczną walkę gdzieś tutaj na południe od miejscówki, więc od razu... Co tam się dzieje? Ty, to jest chyba walka aktorów. Aktor versus aktor. Ty, patrz, co się dzieje! Przepraszam, mogę te fragi? Dzięki, dzięki, dzięki. No chyba, że to są po prostu bardzo nieumiejętni gracze. <laughs> Halo? Cześć kolego, podoba mi się. I gdzieś było strzelane jeszcze. Tutaj jest jakiś typ. Naprawdę? Kamil Ewron? Nie, dobra, okej. To nie jest dzień snajperkozy. Boże święty. Spokojnie, widzowie. Jest ubity. To jest wszystko pod kontrolą, okej? Ja zasługuję na to. To typ mi kampił w sejfie. Ja teraz zasługuję, żeby sobie pofragować. Niestety nikt nie wziął tego medalionu, więc jest peszek. Hyś! Dobra, sto dziesięć. Ten spray, ja mam wrażenie, że lepiej chyba pestkować sobie, no nie? Kurde, szkoda, że tego medalionu nikt nie wziął. Ajajajajaj, ale dziewięć fragów to jest potencjał na jakiś rekordzik. Co prawda tutaj troszeczkę przyaktorzyło, ale it's okej. Kurczę, czy ja gdzieś widziałem jakiś harpun? Harpun by się mega przydał, co? Dobra, ty, dwa medale nie są wzięte, co jest? Dwa medale się utopią w strefie, halo? Czy ja w ogóle mam szansę tutaj wbić po nie? Może spróbujemy, co? Ale najpierw tam słyszę walkę, więc sobie podjedziemy. Siemano, witam, witam. Jezu, ja naprawdę się nie trafiam. Chłop dostał w głowę. Siema kolego, leżysz i ty się biłeś z kimś przy pociągu. Ta osoba w ogóle chyba wyskoczyła z pociągu, z tego co widziałem. Gdzieś tutaj jest. Widzę. A!
Kurczę, ta snajpa, powiem wam dzisiaj, ale ja też założyłem taki zoom. Ludzie powiedzieli, że z tego zooma im się lepiej gra. Widzę typa. Yy, ale nie wiem, mi się chyba nie gra z tego zooma lepiej, z tego troszeczkę większego. Okej. Okay. Jezu. No nie no, widzowie, ewidentnie z tego zooma mi nie siada, ale dwanaście fragów, co jest w ogóle, ty? Dobrze jest. Jest naprawdę okej. No tylko kurczę, co z tymi medalami? <laughs> Trzeba chyba pociągiem do strefy wjechać. Oho. Widzę kolejnego, widzę kolejnych dwóch. Dobra, zostałeś za sto, chłop ucieka. Siema kolego, nie skacz mi proszę. On slajduje. Dobra, przynajmniej nie aktor, bo miałem wrażenie, że ja tutaj trafiłem na jakichś czterech aktorów. Kurde, którego ubić. A! Nie, nie, nie. Nie bij mnie ze snajpery, proszę kolego. Dostałeś za sto dziesięć, ja nie dostałem, okej? Dobra, jednak dostałem. Ale dzisiaj karma mnie, widzowie, dopada. Dobra, walnę go jeszcze raz. O mój Boże! O mój Boże! <laughs> Nie mogę. O Boże! Znaczy generalnie ja chciałem go walnąć jeszcze raz, a nie ty, kolego ze snajperki. O mój Boże, a przynajmniej jakiś med... O. Cześć. Dzięki, stary, dzięki za pomoc w tym, z oponentem. Fantastycznie. O mój Boże. Ty, szczerze mówiąc, ja strasznie dużo biję w ciało i mam wrażenie, że trzeba chyba troszeczkę wyżej z tej snajperki celować. Dobra, chłop tutaj jest z medalem. I zbliża się do mnie. Ale gdzie? Ty? Halo? Ty, on się dalej zbliża, ale... Ty, gdzie ten chłop jest? Mam wrażenie? Ty, no nie ma opcji, żebym się... No w tym domku? Nie. Ten domek jest chyba tak... Bo to zwykle jak jest to koło, to on jest tak mniej więcej w środku tego koła, prawda? Zwykle. Ty, chłop się cofa, gdzieś idzie. Ej, jego kompletnie... Ty, chłop jest niewidzialny. A co jak to jest jakiś cheater? A co jak to jest jakiś cheater? Ej, no nie widzę, co jest? Czekajcie, wjedziemy tam na górkę. Może będzie więcej widać. Jezu, tak źle, że nie mam żadnego tego grapplera. Harpun z hakiem by tyle dał. Ej, dobra, chłopa nie ma. Chłop dosłownie nie istnieje. What? Co jest, ty? Ej, jego dosłownie nigdzie nie ma. Co on pode mną jest? Nie, nie ma go pode mną. Ty, dobra, no chłopa po prostu dosłownie nie ma. Was? <laughs> Okej. Dobra, tam jest w ogóle drop brany. W sensie ten taki... Kurczę, ja to tęsknię z tymi dropami normalnymi, a nie tymi otwieranymi skrzynkami. Moim zdaniem one są gorsze. Ej, dobra, tego chłopa nie ma. On przemieszcza się, zobaczcie na minimapie, do strefy. Ale brata dosłownie przy strefie nie ma. No chyba, że on, chyba, że on tonie w strefie. Weźmiemy sobie meda. Med zawsze git. Ej, dobra, chłopa nie ma. No patrz! Ty, co tu się dzieje? Przepraszam, to no chłop jest niewidzialny. On serio? Patrz, jestem w środku koła. Ja go nawet nie słyszę. Halo? Dobra, weźmiemy sobie tyrolę.
Robimy sobie trolkę. Brata dosłownie nie ma. Ej, dobra, co tu, co tu się w ogóle dzieje, ty? Tyle poluję na ten medalion i normalnie chłopa nie widzę z medalionem. Ej, ale dziwne. A wiecie, mi zależy na medalionach w tej grze. Jest, dobra. O mój Boże, typie. I on ma harpun. Dobra, on ma harpun. Cześć. Dobra, teraz go trochę zesprayowałem. Powiem wam, że jeszcze muszę popracować nad sprayem, jak ktoś biega, bo te kule teraz mają taki opad dziwny. Dobra, let's go. Nie, no on ma harpun. Dobra, shockwave'y. Czy ja wlecę pod tą kurkę shockwave'ami? To może być problem. Siema. Dolecę, dolecę, dolecę. Nie! O, dobra, zatrzymałem się. <laughs> Siemano, dzień dobry. Gdzie typie? Dobra, on już jest tam. Dobra, ty, harpun jest taki O P. On się tam bije! Ty, dobra, tu jest dwóch typów. O kurde, co się dzieje, ty? Przeładujmy sobie wszystko. Bądźmy przygotowani na bitkę. Dobra, ty, przestańcie mnie bejtować, dobrze? Ja pierdzielę, chodzą za budynkiem, ty. O, dziękuję bardzo, harpun. Ała. Dobra, dostałeś raz, dostałeś dwa, trzy. Ty też dostałeś. Chłop mi przechodzi. Dobra, ja zostanę na high groundzie. Siema, dzień dobry, witam. Let's go, okej, kolejny medalion. Nie, no powiem wam szczerze, trzeba się troszeczkę wyleczyć, zagrać na czas. Ej, trzeba zagrać mądrze, bo ostatnio strasznie głupio zginąłem, a teraz by się przydało, wiecie, troszeczkę mądrzej. A! Dobra, chwila. Wycofka na H P. I zaraz sobie ich dojedziemy. Spokojnie, jak na wojnie. Spokojnie, spokojnie. Ej, dobra, bo tu jest w ogóle Kevin. Ja sobie mogę chyba na tego Kevina wejść. No nie, z Kevina będziemy mieli lepszą pozycję. No, tak mi się wydaje. To jest teraz mądry play. Ty, no nie widzę typów. Oni dosłownie gdzieś wyparowali, a ja mam strefę. On tamten z tego budynku gdzieś uciekł. Ty, no ja sobie tutaj chilluję bombę. Jak na razie jest git. Fajnie było znaleźć jakieś medkity. Może sobie przejmę po prostu ten środek, bo jednak medy by się przydały. Co prawda wiadomo, medaliony regenerują. O mój Boże, wbił mi chłop. Nie, no typie! Czemu tutaj nie przyleciałeś? Dobra, zlatuję z tej wyspy, bo ja nie mam pojęcia, gdzie są oponenci. Zacznę ich po prostu gdzieś szukać normalnie tutaj, bo ja nie wiem. O, widzę typa, on lata. Dobra, muszę sobie wziąć rifta, bo inaczej nie dolecę. Dobra, on zlatuje stamtąd. Chłopaki, no weźcie! Troszeczkę walki, no. <laughs> Gdzie uciekasz? <laughs> Pociąg, ale beka. Ej, w takiej małej strefie pociąg normalnie sobie przejeżdża. Ciekawe, czy na turnieju kiedyś na przykład pociąg, nie wiem, rozwali komuś budowlę w jakimś, wiecie, kluczowym momencie czy coś. Ej, to było takie zabawne. Znaczy zabawne. O, zabawne, dla kogo zabawne, dlatego zabawne, no nie? Ej, dobra, tu mam strefę. Już ta, już ta y, wysepka nie jest na strefie, więc powinno tutaj być już, powinno być już luźniej. A tu są dwie osoby, nie? Dobra, widzę pierwszego.
O! No nie, naprawdę, Kamil! Proszę! Dobra, on ma tarczę, ty. Czy ja się przez tą tarczę mogę przebić snajperką? Ja tak uważam, żeby tutaj nie dostać troszeczkę z pleców z tego drugiego typa. Nie mam pojęcia, jak tą... E, jak skontrować tarczę. Jeżeli on wyjmie snajperkę i nagle będzie strzelał ze snajperki, to dla mnie git. Nie, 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 ja nie chcę zostać... Ja się dzisiaj tak boję snajperów. Dobra, ty, dostał dwa razy sto dziesięć, lecimy do chłopa. Siema, siema, dzień dobry. Czy on się, on się leczy? Ty, brat wyjmuje normalnie leczenie i się zaczyna leczyć. Ej, dobra, jeden na jeden. Jest git. Ja nawet, ja, ja po tym, o tym drugim typie nawet nie usłyszałem ani razu. Więc on musi gdzieś kampić. Zlutujemy sobie na szybko rzeczy. Ty, nie mam pojęcia, on musi być albo w tym krzaku. O nie, ała, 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 o Jezu! Spokojnie. Dobra, albo jest na plecach. Dobra, chcę wejść na niego tak, żeby mieć przewagę miejscówki. Naprawdę? Dobra, Jezu, ten grappler jeszcze nie jest okiełznany w moim tym. Ty, wychyl się na snajpę. Dobra, ty, wezmę może... Sfejkuję go trochę, siema. Dobra, jednak nie, jednak nie. Dobra, jak nie wiedziałem, gdzie jest, to trzeba troszeczkę odpuścić. Zregenerować, wskoczyć, wejść, siema. Let's go! Ej, szesnaście fragów? szesnaście fragów, całkiem dobra gierka, no nie? Szkoda, że te medale się troszeczkę w tej drugiej grze zgubiły w strefie, no ale powiedzmy, że zaliczone, no bo w pierwszej gierce mieliśmy taką snajpę, jaką dostałem w pierwszej gierce, chyba nigdy nie dostałem w życiu, no nie? Aż się gra zacięła. Drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo za uwagę, szesnaście fragów, całkiem fajna gierka, a ja zapraszam was oczywiście do kolejnych odcinków na YouTube, także zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, lajka, no i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!